Gość najważniejszy Marcin Dorociński.
Dobry wieczór Państwu.
Aktor jest takim elektronem, który przenosi emocje, które są zapisane w książce czy w scenariuszu na ekran.
Jest we mnie bardzo dużo emocji po obejrzeniu filmu MINGHUN.
Na mnie ten film zrobił bardzo duże wrażenie.
To są duże emocje.
Głębokie poruszenie.
Wzruszenie.
Wychodzę stąd z pewnym poczuciem katarzis.
Jest to film, który porusza głęboko zakorzenione struny w każdym z nas.
Fotel mnie wgniotło.
Dzięki temu, jak ta historia jest poprowadzona, z jaką subtelnością i wrażliwością, to w tych niedopowiedzeniach można znaleźć jakąś swoją historię.
Jeżeli ktoś myśli o tym, żeby tutaj przyjść, to nie powinien myśleć, tylko powinien kupić bilet i przyjść do kina.
Były takie elementy humorystyczne, które potrafiły jak gdyby w tym filmie tak trochę rozbić tą atmosferę i pokazać, że jednak wszyscy jesteśmy ludźmi, tak?
To jest takie prawdziwe męskie kino, pełne męskich wzruszeń.